Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w pierwszym odcinku nowej serii Deadpool, która właśnie zawitała na kanał. I co to jest za gra? Co to jest za gra? To jest gra z uniwersum Marvela, jak wiecie. Deadpool to jest tak jakby, no nie, on jest jakimś tam najemnikiem, którego po prostu można wynająć do jakiejś brudnej roboty. A co może wyróżniać tą grę, to na pewno humor. Humor, który nasz bohater, nasz główny bohater tutaj praktycznie cały czas będzie nam pokazywał i myślę, że będzie ciekawa z tego względu ta seria. Ale dobrze, wiecie co, troszeczkę grałem oczywiście standard, aby sprawdzić sterowanie i no po prostu obczaić, wiecie, tak pokrótce, jak to wszystko wygląda. No można powiedzieć, że fajnie, fajnie się naprawdę gra. A zobaczymy, jak to oczywiście dalej będzie. Tam dużo nie przeszedłem, bo nie chciałem sobie psuć smaku. Mamy tutaj continue, oczywiście weźmiemy sobie kampanię, ale nową. Czy mogę coś takiego zrobić? Home Sweet Home? Chyba mogę. Oczywiście trzy poziomy trudności. Genetically Superior, czyli ten najłatwiejszy, Veteran normalny oraz Ultra Violence, czyli hard. O, weźmiemy sobie oczywiście weterana. No i kontynuujemy, zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Ja oczywiście tutaj kawałek wiem, ale wy jeszcze nie widzieliście tego, tak więc zapraszam do oglądania.
Deadpool, it's Logan. Got your message. And for the last time, no. You cannot take our Blackbird out for a joyride. Now stop calling about it.
Hey, Deadpool, it's Domino. So I got another contract for you if you're interested. The coin is good, so just let me know. Oh, and regarding that other thing you texted me about, I can't. I mean, it was just supposed to be that one time, and I... Anyway, just call me.
Deadpool, it's Peter Della Penna from High Moon Studios. You know, the guy you kept calling dickhead when you cornered me in the parking lot the other night? Anyway, looked over your proposal. Not gonna pretend I understand any of it, but the answer is no. We're gonna pass on your big game idea.
What? He said no? That was our chance to be in our own video game. Maybe we shouldn't have written the proposal in crayon. Relax. You know he's gonna call back. Oh, yeah, because of the...
Deadpool! Hey, it's Peter. <laughs> You know, dickhead. <laughs> Remember when I called you earlier and told you no? <laughs> I'm such a joker, because I meant yes, of course. <laughs> The new proposal you sent over this morning went off with a big bang in the office today. Genius. Just genius. So, sum it up, congratulations. Let's make a video game.
See? Once again, our explosive personality wins the day. High five! No high fives were voices in our head.
I've got my top designers banging away on a script right now. As soon as it's ready, we'll send it right over.
Script?
This is bullshit. A script? Like some dingus word writer's gonna know better than me how to show how amazing I am.
<laughs>
Amazing is more Spider-Man's thing, really. Yeah, right. What's so amazing about that?
No i dobra, mamy tutaj, wiecie, pierwsze takie jakby spotkanie z bohaterem, po prostu jak się nim steruje.
Click. Hey, what's that? You guys tracking my every move now? But I haven't even accomplished anything in this game yet. And there's another one. Oh, so it's gonna be one of those games, huh?
No dobra, dobra. Explore my apartment. Musimy tutaj oczywiście troszeczkę sobie połazić, pozwiedzać nasze lokum. Troszeczkę, wiecie, wygląda jak chlew, jak jakaś dziura. Będzie nam jeszcze towarzyszyło tak jakby dwóch narratorów. Jeden taki, wiecie, bardziej dziecinny, drugi taki, no, można powiedzieć, że ogarniający bardziej to wszystko.
Hey, player, sit your ass down and watch some TV. Maybe you'll learn something.
Ale dobrze, tutaj mamy oczywiście takie małe achievementy. To są osobne achievementy, które możemy tutaj wykonać właśnie w trakcie gry. One nie liczą się, wiecie, do tych achievementów Xboxa, ale oczywiście te achievementy także są tu. Przykładowo, mamy tutaj jakąś gitarę. <laughs> Koleś jest zajebisty, kurczę, naprawdę pozytywnie pierdolnięty.
<laughs> Obviously, the prop guys never got around to making me an awesome guitar.
No i dobra, dobra, zaraz wam pokażę. O, ktoś tam dzwoni do drzwi, ale co za chwilkę. Chcę tutaj troszeczkę sobie posprawdzać właśnie ten pokój cały.
Once my TV didn't work, so I kicked it, and it started working again. I'm sorry I said that. Deadpool, branded as both hero and villain. Deadpool was once a badass mercenary named Wade Wilson. After being recruited into the Weapon X program, Wade was subjected to experiments that gave him awesome regenerative powers and drove him batshit crazy. Today, the Merc with a Mouth travels the globe in search of fortune and chimichangas!
No. Mała historia właśnie, jak powstał Deadpool. Aż się popłakał, <laughs> zajebiście.
You think the player knows anything about us? They did buy the game.
Answer the damn door. Dobrze, wiecie co, nie będziemy tutaj przedłużać.
No one seems to love us!
Przejdźmy tutaj do tych drzwi, ktoś tutaj puka.
Housekeeping! Underwear?
Hello, sir. I have a package that...
So do I. Yoink. <laughs> Package. Shit, as I suspected. Words. Everywhere. Lame. We should read some of them. Fine. Scene one. Dark and stormy night. Deadpool is contracted to kill media mogul Chance White, who is blah, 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 dee, blah, blah. Don't need that. Edit that.
Ah, crayons. Very classy.
Why are we trying to kill what's-his-face? Who cares? I'm making art here. Behold!
Not sure the player understands our thinking yet.
Hey, player, just go with it. We're about to change your fucking life. Bring the noise!
No właśnie, to był jakiś scenariusz, który ten reżyser cały przysłał tutaj. Oczywiście Deadpool się na niego nie zgodził.
Ah, a sewer.
Ogólnie początek tutaj chodzi o to, że o grę.
How quaint. Does anybody remember how to play?
Po prostu Deadpool chce, aby stworzono z nim grę, w roli głównej
I've never read the manual.
Can't read.
oczywiście.
Yes, I can.
I only play PC.
Ale tam, kurczę, na początku nikt się nie zgadzał, później oczywiście powiedzieli, że się zgadzają.
Hey, there's some text.
Tam było chyba, wiecie, trochę autorzy, reżyserzy troszeczkę byli wystraszeni, że Deadpool wszystko wysadzi, no i się zgodzili na tą grę, ale oczywiście ze zmienionym scenariuszem.
Player, read that shit. Do whatever High Moon says. Ah, sweet. Jump button.
Natomiast nam się to nie podoba i będziemy musieli jakoś wpłynąć, aby ta gra inaczej wyglądała. No okej, dobra, przejdźmy może tutaj do konkretów, czyli widzicie tutaj ataki różnego rodzaju, mamy też strzelanie, kurczę, fajna sprawa.
Light attacks, check.
Troszeczkę przypomina mi Devil May Cry, połączenie mieczy oraz spluwek.
Heavy attacks, got it. I command goons to spawn so we can test our mad skill.
No i oczywiście tutaj jakieś tutorialki, kurczę, początkowe, wiecie, jak walczyć, mamy co tutaj robić, mamy jakieś teleporty.
Hey, mix our light and heavy attacks together and see what happens.
Okej, łączenie kombinacji, no to to jest praktycznie to, co w slasherach, w każdym slasherze jest. Now try mixing X and Y. No właśnie, tutaj miksowanie tych ataków, tych dwóch przycisków, bo praktycznie dwa przyciski odpowiadają za atak, mieczami oczywiście, bo mamy jeszcze spluwki. Did you try B yet? No B to mamy taki teleport właśnie.
Enemies can't hurt us while we have teleport.
On się tam, kurczę, kończy, ale znaczy kończy.
Can't hit what isn't there, baby.
Kończy się, za chwilkę znowu mamy pełny.
You know what's better than not getting hit?
O właśnie, i teraz
Hitting back.
jest jeszcze coś takiego, jak nad głową przeciwnika pojawi się B literka, to możemy skontratakować szybko właśnie go. O, zobaczcie. No i właśnie, udało nam się. Nie było to jakieś trudne.
Okay, we get it. Buttons do stuff. Let's move on.
What did you have in mind?
On strasznie dużo gada, mówię wam, naprawdę w tej grze strasznie,
Besides you two schmucks. One crate, please.
strasznie dużo tekstów z jego <laughs> strony będzie. Okej, czekajcie. Interakcja, no właśnie, interakcja. <laughs> Haha, kurczę, mówię wam, to jest masakryczne. No, zajebista gra pod względem humoru. Naprawdę autorzy tutaj się popisali.
Ooh, sometimes it's the setup work that'll get you all tuckered out.
Tyle scenek, co tu będziemy mieli właśnie.
Bounce house.
Okej, no możemy tu poskakać, oczywiście, wiecie, wszystko.
Check. Banana! Boing.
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 <laughs> Autor, kurczę.
Wahoo!
No, zajebiście, zajebiście, fajna sprawa. Oczywiście ten zamek dmuchany będzie potrzebny, ale troszeczkę później. Ja tutaj na razie zacznę chyba już tą właściwą grę, weźmy może tam idźmy.
Hey, we don't take fall damage, so go
Tak, idźmy tutaj. Gdzie prowadzi w ogóle ten tunel? Nie wiem jeszcze, znaczy ja wiem, ale będę udawał, że nie wiem.
Ooh, an unsuspecting bad guy. Let's stealth.
Okej. Ciche zabójstwo. No zajebić, powiem wam, fajnie to wygląda, naprawdę.
My game, you get points for killing baddies.
Na początku może grafika nie powala, postać jest fajnie zrobiona, ale otoczenie jest takie sobie.
<laughs> Yeah, and you spend those points to get cool upgrades to make us more badass.
That is impossible.
Tutaj te punkty, warto to zbierać, bo oczywiście upgrade'y broni różnego rodzaju mamy tam.
Yeah, but it's called progression in games. It must happen.
I te punkty właśnie są do tego potrzebne.
Hey, player, open up the upgrade menu and see what we can buy.
No tak, właśnie tam autorzy, znaczy narratorzy o tym mówią, o tych upgrade'ach. Zaraz zobaczymy sobie. Jak widzicie, mieczyki, spluwy oraz jakieś granaty, pułapki. Aha, kurczę, no właśnie, na początku mamy tylko mieczyki i spluwy. Ja tutaj odblokowałem i widzę, że jak kampanię od nowa zacząłem, znaczy od nowa, no wiecie, to mam już to odblokowane. Coś, co nieco tam mam. No to jeszcze mam, widzicie, jak to się nazywa? To miał chyba Raffaello nawet w Żółwiach Ninja, tą broń. Kurczę, czekajcie, tam nie pisze? Pisze chyba. O, Bangli Says, nie wiem, nie wiem. No ale dobra, mniejsza z tym. Młoty jakieś oraz tarcza chyba. Na razie mam miecze oraz spluwki i takiego jakby shotguna. Później mamy jeszcze maszynówę, jakąś karabin maszynowy i no coś chyba cięższego. Oczywiście granaty, pułapki i miny. I w każde takie jakby wejdziemy, wiecie, w każdą broń mamy tutaj jeszcze takie punkty, które możemy, no pozycje, może tak powiem, pozycje, które dzięki punktom będą polepszały naszą broń. Jak widzicie tutaj 15% damage'u, kolejnie 20%, no tutaj mamy na przykład, że więcej punktów wypada z przeciwników, no to też jest dobre, jeszcze nie mam ostatniego odblokowanego, ale niedługo to się stanie, niedługo to odblokuję. W broniach tak samo, bullet, wiecie, tam zwiększenie magazynków, zwiększenie siły ognia. Oczywiście też, że wypada więcej punktów z przeciwników. Co tu jeszcze mamy? No to są jakieś takie super ataki, które one się ładują, jak mamy tam momentum.
The more bad guys we kill, the more upgrades we can unlock and purchase with our points.
I like to spec my Deadpool for defense and healing.
<laughs> I like to spec my Deadpool for nougat and cream filling, but I don't think that's an option.
Kurczę, te głosy będą cały czas tu się odzywać. Nie wiem, czy kurczę zamykać się na ten czas, czy po prostu mówić swoim tutaj, wiecie, swój komentarz wciskać, ale nieraz te teksty naprawdę są zabawne i szkoda by było tego ominąć, szkoda by było to ominąć właśnie. No ale nic, nic, zobaczymy, jak to wyjdzie tam w praniu. Na razie tutaj zbieram, co się da.
Okay, class. Tap jump while jumping towards a wall to perform a wall jump.
Coś tam spadło, nie? Chyba, ale nie wiem, czy to był punkt. No nic, dobra, nie będę tam wracał.
Ta-da!
Okej, dobra, jesteśmy i teraz tu weźmy. Pozbieramy najpierw oczywiście to wszystko, co jest. Czy coś nie zostawiłem? Nie, chyba tam już jest wszystko. Lecimy do góry. Zajebiście. Niebieskie są oczywiście, wiecie, za niebieskie te kółeczka więcej punktów dostajemy.
If it were me, I'd chain wall jumps together to get higher.
Czerwone mniej, ale wszystkie odpowiadają za to samo ulepszenie.
Press the jump button in midair to do a double jump.
No dobra.
It's awesome. Laws of physics.
No dobra, podwójny skok, jak tam Deadpool mówi, czy tam narrator.
Oh, and hold the jump button to mantle up ledges.
Okej, no dobra, dobra. To oczywiście wiecie, jak na początku jest.
I think I need to make an entrance.
Same tutoriale.
Time to go boom.
<laughs> Rozpierdala mnie to, naprawdę.
Phew! That's what happens when you mix C4 with a bean burrito. Now be honest. I'm not the only one with a little bit of shit in their pants right now, am I?
Swoją drogą, kurczę, nie pokazałem wam, jak Deadpool w ogóle wygląda, jak <laughs> ściągnie tą maskę. On praktycznie jak kościotrup wygląda, cały poparzony, wiecie, po tych eksperymentach. Wygląda, jakby był poparzony.
Hey man, it's me, Deadpool!
Mogłem to pokazać właśnie tam, jak byliśmy w jego mieszkaniu, bo jest taka możliwość. Co nie zmienia faktu, że kurczę, humor mu się nie pogorszył od tego wypadku, powiedzmy od wypadku, to jest eksperyment, bo tak jak było mówione, też był tą bronią X, tak samo jak Wolverine. Też ma tam jakieś moce. Nie wiem, kurczę, czy teleport. Czy mamy jakiś laser z oczu, czy coś, kurczę, bo wiem, że Deadpool miał laser, kurczę, to wiecie, on miał połączone po prostu te kilka takich mocy tych mutantów. No oczywiście regeneracja tak samo jak Wolverine ma, ale właśnie, kurczę, powinien mieć jeszcze... No ostrza tutaj są zastąpione mieczami, nie wiem, kurczę, jak to było tam, jak to było w oryginale, bo w filmie było, że te ostrza mu wychodziły z rąk, z rąk, dobrze mówię. No ale nic, dobra. Oko, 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 oko. Tak, okej. Sorki, chciałem powiedzieć okej. Dobra. Oczywiście troszeczkę mamy tutaj przeciwników, jakieś, wiecie, to takie kurcze, jak to się nazywa? Kwadraciki z brońmi, to po prostu amunicja jest. Jak mamy mało, no to to nam uzupełnia. Możemy tutaj, kurczę, no, korzystać z broni. Też jest fajna, ona sama się, znaczy jak jest blisko celownik przeciwnika, to namierza go samemu i po prostu wystarczy trzymać raz i napieprzać. To jest takie no uproszczone, nie wiem jak jest na trudniejszym poziomie, być może jest to wyłączone, ale tutaj akurat na tym normalnym przeciwnik, o zobaczcie. I nam celuje. Trzymam tylko w jednym.
I dopóki go nie zabiję, no to cały czas wycelowuję sam na niego. Oczywiście najpierw trzeba bliżej, kurczę, go...
See these?
O, właśnie, złapać i później jest prosto go wykończyć.
These are
Nawet, powiem wam, fajna sprawa. Bo na padzie, jak wiecie, troszeczkę ciężko się celuje. Na kompie by było lepiej, ale o ile wiem, to ta chyba gra nie wyszła po prostu na peceta, a jedynie na konsolę. Na PS3 i Xboxa.
Give me that! Listen, you little bastard.
Tak, okej.
Nobody comes into my house like this. I hope it was worth it.
Kurwa maci, gada i gada.
The elevators are disabled.
Pozamykali nam tutaj windy.
I know. Let's just get some chimichangas and wait for him to come downstairs.
Or we could find a way to shut down power to the entire building. That would force a system reset, bringing power back to the elevator.
<laughs>
<laughs> I like this guy. We should keep him around. To maintenance!
No właśnie, kurczę, podobają mi się te dwa głosy, wiecie, jeden jest taki głupkowaty, natomiast drugi nam podpowiada, co mamy naprawdę robić.
I am not a clown, sir.
No okej, musimy jakieś tutaj, wiecie, źródło zasilania rozwalić, aby te windy zaczęły działać. Czekajcie, wezmę się tutaj, schowam za murkiem troszeczkę. Jak to tam wygląda? O, a, uciekł. Nawet fajne, fajna sprawa, fajnie się nawet gra, powiem wam, robi...
Oh, that sounded like...
Znaczy jest zabawa, bawi ta gra, przynajmniej na początku, mnie naprawdę bawi. A chyba o to wchodzi w grach, żeby nie nużyła. Zobaczymy oczywiście, jak będzie dalej.
You see, I set my gun to perforate.
Bronie oczywiście można zmieniać, bo to jest... Te oczywiście, co wykupimy, to możemy zmieniać. Jakieś granaty, które możemy wyrzucać poprzez LB chyba, tak? LB mówię dobrze? Chyba tak, LB. Tu mamy zwykłe, tu mamy pułapki, które możemy rozstawiać. Miny przeciwpiechotne, kurczę, wszystkiego tu jest. Dobra, załatwieni. 42 tysiące, jeszcze trochę brakuje, wiecie co, wezmę to wszystko, później wrzucę w te mieczyki. Znaczy, wiecie, tam było jeszcze... Zaraz zobaczymy sobie zresztą, bo nie pamiętam. O, ale możemy, no tu możemy upgrade'a zrobić, ale na razie tutaj wezmę się, zajmę tym. Increase DP reward for kills. Właśnie te punkty DP. Chcę to tutaj wziąć na 100%. Wtedy wiecie, więcej punktów, no to więcej doświadczenia, a co za tym idzie, więcej ciosów.
No dobra, dobra, momentum mamy naładowany przycisk LB i ja pokażę wam. To jest taki super atak jakby. Możemy oczywiście kupywać nowe później ataki. I on się ładuje po prostu od ilości zabitych przeciwników wykończonych. Ale dobra, nie to na razie nas obchodzi, a dostanie się do tego generatora.
I need theme music.
Co mi się tutaj nie podoba za bardzo, to muzyka.
Yeah, something like that.
Wiecie, powinna być jakaś taka ostra.
My, what big generators you have.
Is that code?
Nah, innuendo.
A jest taka, kurczę, wiecie, zrobiona na odpieprz, no ale wiecie, no to jest akurat kwestia gustu, bo może niektórym się podobać.
Innuendo, innuendo. Yeah, that felt like a lesson.
Ale myślę, że taki metal, ostry metal tu by był zajebiście, zajebiście by pasował do tej postaci.
This is what I think it is. Jackpot!
Dobra, interakcja. No mamy tutaj ten generator.
Ooh, scary. I'll bet those elevators work again. <laughs> I'm so smart.
Which one of you pinheads shut down the damn power? Get down there and fix it!
Okej, kurczę, o, dobra, jest.
Yeah, let's try something a little more fancy.
I teraz możemy pokazać wam, jak wygląda ten super, no, cios. No właśnie, coś takiego. Może nie aż takie efektowne, ale na pewno przyda się na większą ilość przeciwników.
The higher your combo, the faster you can earn momentum to do awesome moves like that. We can get more momentum moves by upgrading our weapons.
High combos mean more Deadpool points, which mean more awesome upgrades.
Got it! <sighs> This would go a lot smoother if my reputation preceded me.
No właśnie, kurczę, więcej punktów to więcej doświadczenia, a co za tym idzie więcej możliwości tych ciosów, wiecie, różnego rodzaju.
I think you need to leave survivors.
Na pewno potężniejsze kombinacje dojdą. Tutaj jacyś nowi przeciwnicy, którzy zwykłymi atakami jest ciężko ich zabić, po prostu musimy ich jakoś popodrzucać.
Cha-ching!
How the hell do you fools keep missing?
Chancey, lay off your boys.
Albo oczywiście wykończyć z spluwy.
They are hitting me. It's just that I'm healing. I got a sick healing pattern.
Lubię tą spluwę też, kurczę, podoba mi się.
Get used to it. What? Too much?
No dawaj, gdzie... A, kurde, patrzcie. Tego się nie spodziewałem. Jeszcze trochę, jeszcze trochę nam brakuje. 50 tysięcy tam chyba kosztowało to.
Wow, he had a lot of guts.
Dobra, już tego normalnie załatwię. <clears throat> Chociaż ta broń mi się bardziej nawet podoba. Może dlatego, że to celowanie jest takie proste. O kurczę, ale się wjebał na pułapkę, zobaczcie, nic nie zostało. No nic, nic. Czekajcie, aha, do wind mamy się dostać. Tak, to jest nasz priorytet. Jest, kolejni.
Dobra, weźmy może normalnie, troszeczkę powalczmy tutaj na bliską odległość. A z tymi oczywiście, wiecie, ci co strzelają, no to my do nich strzelamy.
An open elevator.
Ci co na bliską odległość, no to my też.
That's more like it.
Chociaż też niekoniecznie, ale taka taktyka na pewno się sprawdzi.
Yes, Rick, you stabbed somebody. Congratulations.
No co? Jest winda, jest winda, możemy wleźć do środka.
Hey, this is my jam. You can't sing. Crazy. I'm crazy for feeling so lonely. See? He's like an angel. I'm crazy. I'm crazy for feeling. This must be my stop.
<laughs>
There's gotta be a way out of here. Think, Deadpool, think.
No dobra, musimy się wydostać stąd.
Movie solution to being stuck in an elevator in 3, 2, 1.
No i jesteśmy, wyszliśmy tu z windy. Deadpool tam troszeczkę nucił.
Well, I gotta get to the penthouse somehow.
Dobra, wezmę tylko, pozbieram te tutaj punkty. Tam chyba jeszcze z drugiej strony mi się zdaje, że były.
Maybe if I use my cat-like agility.
Nie, nie było, sorki, ale możemy tędy wskoczyć. Takie zielone punkty, co są.
Maybe if I wall jump.
Właśnie, te zielone punkty takie, wiecie, ściany jakoś na zielono.
Hey, you bought any upgrades lately?
Kurczę, ale on pieprzy.
Sit down moment, you know? Might be a good time. Say,
Elementy, które są na zielono pomalowane, no to oczywiście możemy z nich skorzystać i jakoś tam się powspinać wyżej. Okej, dobra. Na czerwono chyba nie bardzo, tam mamy na zielono oczywiście. Czekajcie, te kółeczka sobie... O, jest 52 tysiące, to może sobie rozdajmy. No i dobra, mamy to na maksa. No okej, dobra, kolejne piętro. Zaraz zobaczymy.
you think the bounce house is still pumped up?
Tu chyba o, jest chyba winda.
Of course it is.
I don't know. It doesn't really match my outfit.
No i pięknie, drzwi otworzone. Change of plans, sweet shortcut. Jakiś skrót.
Out of the newsroom.
Ooh, a TV studio.
I always thought we'd make a great reality TV show.
Chance White dies at the hands of Super Sex Pot Mercenary. Story at 11.
Tak szczerze powiedziawszy, to powiem wam, że tutaj mało co trzeba się odzywać, bo <laughs> ci narratorzy cały czas tu coś pieprzą i to jest, kurczę, nawet fajne. Jak ktoś zna angielski, no to może się <laughs> naprawdę pośmiać. Ależ pięknie, pięknie, dawaj, dawaj, dawaj. Kurczę, kamera, ale mnie wkopali tutaj, nie widzę. Zaraz, może wyjdźmy tutaj troszeczkę na szerszą tutaj powierzchnię. O, dobra, fajnie.
No dobra, jak tam z amunicją? Ammo full. I tak, tutaj tak, chyba tylko tędy możemy iść.
Break out the heavy firepower.
Powiem wam, do którego momentu tam doszłem, jak dojdziemy oczywiście do tego momentu. I od nas, znaczy no, może ten odcinek zrobię, żeby był... Nie, nie, sorki, nie zrobię, bo tam z godzinkę czasu jest, a nie chcę takiego długiego odcinka robić.
You imbeciles for. Kill him!
O, kurde, dawaj, dawaj.
This will not end well for you.
Dobra, myślę, że się zajmiemy tutaj tą całą ekipą i pomału będziemy kończyć ten pierwszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podoba ta seria i przypadnie co no większej ilości do gustu.
Ooh, shiny.
Okej, jeszcze tutaj o, są, dobra.
Get me a coffee on your way up, huh? I'll be waiting. Got you now, Deadpool.
Confucius say,
Dawaj, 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 wyceluj. O tak, w tego.
is never armed. <laughs> He didn't say.
Dobra, załatwione. Jeszcze tutaj było kilku. Ależ pięknie, dwóch. Ale oczywiście ten przeżył jeden, ale nie na długo.
Smoke? But it'll be harder for you to see how awesome I am. Heads up, they're dropping in from the catwalks.
O kurczę. Ci tutaj z tymi elektrycznymi jakimiś dzidami, nie wiem co to jest.
Aw, what I ever do to you? Oh, right.
Dobra, skorzystajmy troszeczkę właśnie z mieczyka, bo mamy ulepszone właśnie, żeby tych punktów więcej wypadało. Ale chyba z spluwą trzeba będzie to samo zrobić.
What do you think? Sharp, right?
O tak, zajebiście, zajebiście. Troszkę wolno tymi mieczami on nawala, wiecie, ale
You're gonna want to have a doctor take a look at that.
podobno ta druga broń jest szybsza, jest najszybsza. Ta jest taka średnia, później jest chyba jeszcze młot, on jest oczywiście wolny, ale zajebiście silny.
Don't let him escape or you're all dead.
No zobaczymy, zobaczymy jak sobie później w dalszej części gry to wszystko odblokujemy, czym się będzie tam lepiej grało. Każdy pewnie ma swój styl. I chyba wszyscy, tak mi się zdaje. Muzyka się trochę uspokoiła, tak więc chyba mamy spokój. Myślę, że sobie w tym miejscu sobie skończymy. Ja się z wami żegnam, zapraszam na kolejny odcinek już niedługo. Na razie, cześć!